Floni i dzisiaj mam gościa, a to jest Rico. Hi Rico. <laughs> No wiem, co dziwnie brzmi. A więc tak, Rico to jest mój kotek. No chodź tu, tu będą zaraz smaczki. Tak. Rico to jest mój kotek i jest dzisiaj ze mną, ponieważ nagrywamy odcinek i jedziemy na gimnastykę. Tak, mamy dzisiaj gimnastykę i może się dowiecie, czy nie. Ja chodzę na gimnastykę artystyczną razem ze Sławix i Myszą. I <laughs> to nie jest jakoś tego, nie jest jakoś super zaawansowane, czy coś w sensie, no nie wiem powiedzieć, więc nie wiem, czy nam się coś uda nagrać, bo to jest grupowo. Ale coś tam się może ugrać z ukrycia, więc znając się nie będziemy wtedy do was mówić. Więc przepraszam bardzo. Nie będziemy pokazywać innych, no bo jakby wiecie, też nie jest tak. Co ty robisz, kocie? A więc może mało się nagramy. A więc dzisiaj teraz dla was nagrywam i on już czeka. Ponieważ on dzisiaj z nami otworzy kalendarz, bo przecież to dla niego kalendarz. Ty już czujesz tutaj coś, nie? Ty już tutaj coś czujesz. Szukaj czwórki. Szukaj czwórki. Dzisiaj mamy 4 grudnia i ja to nagrywam tego, więc nawet gdyby coś tam się udało nagrać, to znając się, no wiecie, jak to będzie wyglądać. No chyba tego nie nagramy po prostu. Nie mam dzisiaj jakoś dla was specjału, ale postaram się coś zrobić, żeby was nie zanudzić. Tutaj jest, patrz! No tu coś jest, tu jest czwóreczka. I pewnie się jeszcze dziwicie, czemu ja będę otwierać czwóreczka, tak się prezentuje. Pewnie się jeszcze dziwicie. No chodź tutaj. Patrz, tu jest taki reniferek. I pewnie się dziwicie. Smaczki są! Smaczki! Pewnie możecie się dziwić też, dlaczego wczoraj nie było otwierania kalendarza. I tak, ja to nagrałam. Nagrałam też, jak maluję, nawet wam pokażę tylko efekt finalny. Bo też nagrałam, jak maluję tą rzecz, którą robiliśmy z masy solnej. Ale wystąpił problem i jakimś cudem, nawet nie wiem sama jak. Po prostu nagle, wiecie, tak. No tak, patrz, co mam. A teraz chodź, chodź. Siad. Tutaj wam go nagramy teraz, bo on umie trochę trików. Siad. Siad. Siad, kocie. Siad. Teraz jakoś mu się nie chce. Patrzcie, hop, chodź, chodź. No dobra, już ci nie będę zabierać. Zrób dla widza siad.
Ale nie jedz z mojej ręki, dobra? Teraz nie. No, pięknie, poproś. Dzieciak surikatka. No tak, bo ty kochamy widzów, tak? A wy subskrybujcie kanał dla tego słodziaka. No subskrybujcie, no patrzcie, jaka to słodka frytka. Subskrybujcie dla niego kanał. Jego i też dla mnie. Ja mu będę w tym czasie gadać i oczywiście zapraszam na kanał Malix. Ostatnio będę cały czas to sponsorować, a więc nie oczekujcie, że coś wam dam fory, bo w niesponsorowaniu tego, bo oczywiście, że będę to sponsorować jakby inaczej. Mam ostatnie dwa smaczki. Wam się wydaje, że to dużo, tylko my dużo też przerabiamy. Patrz, tu jest ostatni. No, a jutro coś będziesz miał. Jutro jest piąteczka. A to teraz nie będę szukać, żeby nie spoilerować. Dobra, czwóreczkę odkładamy na miejsce. W tym już nie ma smaczków, wiesz? No, teraz się obrazi, bo już nie ma smaczków. Nie ma już smaczków. Tak, moja miśko, no przepraszam, miśko moja, tak. No przepraszam, jest taki słodki. W ogóle ja to robiłam i pamiętam jedynie, co jest na 24. Tu jest 24 i on was rozwali, rozwali was, ale to jak? A więc jest godzina w sumie, poczekajcie, jest godzina 16:36, ja mam na 18 trening. I nagram coś dla was z 18, bo 18:30 wyjeżdżam. Mam trening do 19, bo 18 zaczynam. I tak więcej wygląda moja rozpiska. A tu mam coś takiego i w tym będzie coś jeszcze, na razie nic nie ma i wam jeszcze nie powiem co. Nie mogę powiedzieć, ale jest to coś, co mi się bardzo podoba. A teraz wam pokażę to, co nagrałam wczoraj, ale mi... Kocie, co ty robisz do jasnej? Ty nie otwieraj jeszcze. Jutro otworzymy kolejne okienko. Jutro tworzymy. I to nie jest klepanie kota. Mój kotek na przykład bardzo lubi takie klepanko. To nie jest bicie, takie delikatne klepanko po dupci. I w ogóle tak wczoraj wyszedł mi efekt finalny, mi to już zastygło. I to jest taka podstawka na biżuterię. Ja bardzo takie lubię. Mi się takie podobają. Dajcie znać oczywiście, czy wam taki przyszedł wyszedł. Bo patrzcie, to już, no to już teraz tak nie jest, ale to zasztywniało i teraz to jest takie twarde. Patrzcie.
No, słychać dźwięk. Więc widać, że to jest twarde. I to jest, może Wam posłużyć, możecie zrobić coś innego, nie musicie tego samo co ja. Możecie cokolwiek. I tak mniej więcej to wyszło. I zaraz wam jeszcze mam dla Was kolejną nowinę. Właśnie to będzie przedstawione jeszcze na odcinku. Ale będzie to na jednym odcinku. Możliwe, że coś tam nagram na kolejnych. Ale to jest... Wiecie co? Lepiej nie będę wam spoilerować. Ja nie jestem spoilerem. A zaraz się widzimy jeszcze. Halo, to ja, Floni. Możliwe, nie obiecuję, że dziś wam coś nagram z wyjścia do sklepu. Ale to też nie obiecuję, bo dzisiaj w ogóle wam powiem wszystkie newsy. I pierwszy jest, że możliwe, że niedługo wleci filmik. No to chyba będzie 6 grudnia. 6 grudnia mam pomysł, żeby walić dużo filmów, więc zostawcie do końca. Może 3, bo vlogmas, coś jeszcze. Chociaż to będzie w vlogmasie, no 2 filmy, vlogmas i coś jeszcze. Więc wpadajcie na 6 grudnia, a ja wam to teraz nagram. No, po gimnastyce i bardzo zapraszam na ten kanał i jeszcze wam powiem nowego newsa. Mniej więcej po świętach, czy w Sylwestra, czy może trochę potem, wypadnie moja pierwsza piosenka, niby było już, ale wiecie, jaka to była tandeta, usunęłam już od razu ją z kanału, bo nie chcę, żeby tak wyglądały piosenki na moim kanale. I dzisiaj będzie właśnie odcinek, gdzie będę wam mówiła wszystkie newsy, a tym jest, wpadajcie po świętach. Będzie gdzieś, no nierówno po świętach 25, ale gdzieś po jakoś w styczniu któregoś wypadnie moja pierwsza piosenka, a jaka? Dowiecie się, bo ja już mam do niej beat i wymyślam jeszcze słowa, robię teledysk i mam nadzieję, że niedługo się zobaczymy też w piosence, a więc subskrybujcie i napiszcie w komentarzach, oczywiście i włączę. Czy wam, jak myślicie, o czym będzie, czy będzie się wam podobać i w ogóle. Kolejnym newsem, co to jest Manix, no bo jakby wiecie, że sponsoruję kanał Manix. Będzie to nowy team youtuberów, w którym będę nagrywała, w sumie wam już to mówiłam, Pancake, ja, Gigi, którą poznacie, i Tiny. A więc zapraszam. I może wam powiem, kto to jest Tiny, bo Tiny nie znacie, Gigi też, ale się dowiecie. I będę miała zamiar nagrywać więcej z myszą, bo zobaczyłam, że więcej to oglądacie i bardziej wam się to podoba. Więc postaram się nagrać więcej z moimi przyjaciółmi z myszą, żeby były ciekawsze filmy, a nie jakieś tandetne, bo oczywiście te vlogmasy. Wiecie, to ciężkie nagrywać daily, nawet już tego nie montażuję, za to bardzo was przepraszam. Bo zająć się wtedy, kiedy to obejrzycie, to albo po, albo będę jeszcze na treningu. A więc zobaczymy.
I w ogóle bardzo bym chciała polecić tutaj wszystkich typu pancake i innych. I mam nadzieję, że to się Wam podoba i Was nie zanudzam, bo cały czas informuję. Dlatego to też jest taki filmik z informacji. Dobra, wiem, że nie pospoileruję, ale wiem, że nie możecie się doczekać coś w tym boksie. A ja Wam to pokażę dopiero 6 grudnia. I w tym boksie jest podpowiedź. Tylko są moje rzeczy i robione rzeczy, które robiłam własnoręcznie. A więc możecie się domyślać lub nie, co to je będzie za boks. On jest takiej wielkości. I mam nadzieję, że Wam się podoba. Co, myślicie, że będzie cięcie? No pewnie, że Was nie zostawię. Jestem tu cały czas. Tak jakbym jeszcze mogła o Was... O, przepraszam, Stitchu. Tak jakbym jeszcze mogła o Was, o coś Was prosić, to by to było, żebyście napisali w komentarzach. Tak, będą włączone, bo wiem, że jest dużo osób, które mówią w ogóle, że ja ogólnie nie włączam i w ogóle. Więc postaramy się, żeby były włączone i no. Nie trzęść tą tak kamerą, no halo, no proszę pana. Co to ma być? Nie żartuję. <laughs> Dobra, a więc ja bardzo zapraszam przynajmniej. Tak. Możecie napisać pytania, ja na nie odpisuję. I w ogóle to jest koniec chyba tego filmika, bo nie będę was zanudzać jakimiś głupimi wiadomościami. A więc piszcie, bo może w weekend, a dzisiaj jest czwarty, więc za 4 dni to będzie ósmy. I dziewiąty możliwe, że wam coś nagramy też grupowo. A więc zostańcie do końca, żeby oglądać codziennie vlogmasy, bo moim zdaniem możecie się najbardziej właśnie spodziewać. Najlepsze vlogmasy to był trzeci. Będzie trzeci, 24 i szósty, więc możecie, w ogóle szósty będę, mam już tyle na głowie, a to jest już w środę za 2 dni, kumacie? W ogóle te vlogmasy tak szybko mijają, że już 4 dni minęły, a ja was żegnam na tym kanale. Pa!